Cześć! Bardzo często, gdy zajmuję się swoim autem lub kogoś, dochodzą mnie słuchy, że a, ja bym też spróbował, też chciałbym zadbać o swoje auto, ale z tego co wiem, bardzo łatwo przepalić lakier podczas właśnie takiej korekty. Czy faktycznie należy się bać tego, że możemy przepalić lakier? Myślę, że nie. Podczas polerowania lakieru temperatura jest bardzo istotna. Nie możemy tego lakieru nadmiernie grzać, jednak delikatnie podczas korekty lakieru ten lakier należy podgrzać. Jest on wtedy miększy i łatwiejszy w obróbce. Ale czy to, że podgrzejemy taką, dajmy na to, maskę podczas polerowania spowoduje to, że od razu przepolerujemy się? Myślę, że jednak nie. Czy wysoka temperatura jest w stanie zaszkodzić lakierowi na naszej masce? W pewnym sensie tak. Możemy potem po czasie zaobserwować zjawisko, że ten lakier nam się może rozwarstwiać, czyli może nam po prostu zacząć odchodzić klar, szczególnie na elementach, które były powtórnie lakierowane. Jednak czy należy się tego aż tak bardzo obawiać? Myślę, że nie. Dajmy na to przykład. Czarna maska w pełnym słońcu w dość upalny dzień potrafi osiągnąć temperaturę osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni. Ale sprawdźmy na przykładzie mojej starej maski, czy faktycznie tak łatwo jest ten lakier przepalić lub przetrzeć się przez właśnie warstwę klaru. Bo wiadomo, że powłoka lakiernicza, z która, która zabezpiecza nam w pewien sposób blachę, na to składa się podkład, baza oraz lakier bezbarwny. Najwięcej na tej masce właśnie jest lakieru bezbarwnego, więc weźmy sobie maskę na stojak i sprawdźmy, czy faktycznie tak łatwo jest przepalić ten lakier. Wezmę maszynę rotacyjną, wezmę twardy pad, który już jest zajechany, no bo nie ma sensu brać do takiego testu nowy pad i będziemy próbować przepalić lakier. Dobra, tak jak widzicie, maszyna rotacyjna, stary, zajechany pad. Damy sobie na to pastę cuttingową. Tutaj mam pastę, no jest to dość ostra pasta, nie będziemy tej pasty żałować, a niech jest, może pójdzie szybciej. Tutaj mam maskę, oczywiście jest to stara maska, ale tutaj na tej części nie mamy tutaj jakichś większych defektów, poza tym, że jest tutaj kupa rys. Więc co? Przykładamy, e, pada, no i próbujemy przepolerować się. Zobaczymy, ile nam zejdzie.
Dobra, jak widzicie, chwilę temu dałem. Temperatura jest bardzo wysoka, bo jak możecie zauważyć, aż zaczęło się z tej maski kopcić. Jest tutaj pewien ślad, tylko obawiam się, że jest to ślad od pasty, a być może już żeśmy odrobinę przesadzili. Sprawdzimy to. Ja wezmę sobie drugą gąbkę, pastę. E, spróbuję poprawić to drugą pastą, tak aby dowiedzieć się właśnie, czy to, co tutaj mamy, to już jest efekt przegrzania lakieru, bo dałem tak obrotów, że lakieru nie można już praktycznie dotknąć, ale nigdzie tutaj nie widzę, żebym przeszedł przez klar. Więc sprawdzę sobie zaraz drugim padem, niech to trochę ostygnie, czy faktycznie już narozrabialiśmy, czy e, jest to do usunięcia. Oczywiście nie róbcie tego na własnych autach. Ja mam starą maskę, a tym bardziej nie próbujcie takich wyczynów na autach klientów. Dobra, jak widzicie, pasta, nowa gąbka, tą zostawimy sobie na potem. Damy sobie odrobinę pasty. Oczywiście przyniosłem jeszcze coś, czym będę mógł odtłuścić, zmyć te resztki pasty potem. I teraz już tak jak się należy, dużo mniejsze obroty. I sprawdźmy.
Dobra, parę przejazdów. I tak, jak myślałem, właśnie to, co zostało, to była przypalona, ale pasta na tym lakierze. Póki co nie mamy tutaj żadnego śladu, który na tą chwilę by pozostał. Lakier śni. Mało tego, <laughs> jeszcze bardzo dużo rys zostało. W tym miejscu ta maska wygląda jak nowa. Ja sobie jeszcze zobaczę, czy to w drugiej kamerze widać. Coś tam widać. Ja to może jeszcze spróbuję wziąć do ręki, wam pokazać. Zobaczcie. Tutaj jest obszar, który był polerowany. Tutaj jest obszar, który nie był polerowany. No myślę, że nic tutaj nie dojrzymy. A więc co? Skoro to była pasta i aż tak zgrzaliśmy ten lakier, nie zostaje nam nic innego, jak próbować dalej. W tej chwili już ta maska w miarę ostygła. E, można położyć dłoń, nie oparzyć się, jednak jest jeszcze dość gorąca, więc zmieniamy gąbkę na tą, którą mieliśmy. Nakładamy znowu sobie pastę. I teraz już damy tak w palnik, żeby, mam nadzieję, ten lakier przepolerować. Ale jeszcze chwila, bo mam niespodziankę. Nie mam niestety pirometru. Nie mam niestety pirometru, aby wam pokazać, że jest naprawdę ten lakier gorący, ale mam inny sposób, który wam pokażę, że naprawdę będzie tutaj temperatura bardzo wysoka. Więc co? Palimy dalej.
Jak możecie zobaczyć, naprawdę było gorąco, gąbka już prawie się rozsypała. A ja jestem ciekawy, czy faktycznie, bo już trzymałem w jednym miejscu, czy faktycznie nam się ten lakier przepali. Spróbujmy zmyć to sobie. Tylko może poczekajmy sekundę, niech to trochę ostygnie. Jestem po prostu ciekawy, czy znowu te ślady, które widzę, to jest przypalona pasta, czy już w końcu przetarliśmy się lub przypaliliśmy lakier. No oczywiście jest ryzyko, że w tym miejscu ten lakier po czasie będzie się rozwarstwiał, ale nam chodzi tutaj o to, czy generalnie można się przepalić na wylot. Ła, jeszcze jest gorąco. Raz spróbujmy. Już mamy pełno syfu, pozostałości po tej gąbce, ale powtórzmy sytuację. Znowu weźmy sobie gąbkę, która jest delikatniejsza, dajmy odrobinę pasty, sprawdźmy, czy te właśnie ślady po tej paście będziemy w stanie usunąć. No i powiem Wam, lakier nie do zabicia, no. E, znowu to, co było tutaj widoczne, była to po prostu pasta. No to co? Już myślę, że zrobimy to ostatni raz, bo widzieliście już, jak się spod tego pada kończyło, ale jak się spod tego pada dymiło, ale zajedźmy go już do końca i wydajmy werdykt, czy naprawdę jest tak łatwo przepalić lakier. A teraz test bez użycia pirometru.
Opa.
Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
No niestety. Dobra, tak jak widzieliście, no nie ma możliwości podczas używania maszyny prowadzenia korekty, e, aby robić to w normalny sposób, aby ten lakier przepolerować. Ten lakier, który jest teraz tutaj, jest oczywiście przegrzany. Widzieliście, jak ostro katowałem ten lakier. Nawet aby wam pokazać, że ta temperatura tam była bardzo wysoka, zrobiliśmy sobie jajecznicę. Oczywiście maska jest pod pochyła, więc ile było, tyle było, tyle się ścięło. Ale jest to dowód na to, że temperatura tam była bardzo wysoka. Z naszej gąbki zostało mniej więcej tyle, więc ona już leci sobie do śmieci. E, są tutaj ślady, ale te ślady są do usunięcia. Jest to przypalona pasta, pewnie resztki tej naszej jajecznicy. Lakier nie przepolerował się na wylot. Nie widać tu żadnego takiego śladu, który świadczyłby o tym, że przedarliśmy się przez warstwę bezbarwnego. Lakier oczywiście jest przegrzany, tak być nie powinno, tak nie róbcie, ale jeżeli chodzi o samo przepolerowanie się, bo tego najwięcej osób się boi, no to jak widzicie, nie jest to taka prosta sprawa. Podejrzewam, że jeszcze parę gąbek bym musiał zajechać, aby przez ten lakier się przedrzeć. Więc co? Nie bójcie się, pomału, ostrożnie, a na pewno po czasie albo się nauczycie, albo korekta wam wyjdzie. Jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!